Raz. A więc ja chciałabym się podzielić drogą wzrostu i tym, że Jezus jest realnie drogą. Przygotowałam to na podstawie takich pięciu składowych, które pojawiły się w moim życiu. I pierwsze to jest ocena miejsca, w jakim jesteś. To jest bardzo ważne, ponieważ kiedy ja przyjechałam tutaj do kościoła, kiedy w ogóle się nawróciłam, to bardzo szybko zobaczyłam, że chcę głosić Ewangelię. Też zobaczyłam, że mam dary duchowe i na tym się zawiesiłam. I myślałam, że to ja jestem taki kozak, bo mam dary duchowe. Ale jak przyjechałam do Kościoła Mocy, to szybko to się skończyło, bo wszystko wyszło do wierzchu. I kiedy umówiłam się na pierwsze spotkanie z Arturem, już wiedziałam, że to jest nieprawidłowe, że na tym zawiesiłam swoją tożsamość i powiedziałam, powiedziałam Arturowi, że mam z tym problem. Po czym Artur spojrzał na mnie i powiedział, masz bardzo niskie poczucie własnej wartości. I moja dusza zaczęła wtedy wyć, ale jakby ja się zgodziłam z moim stanem i od tego miejsca dopiero mogłam budować swoją tożsamość. Spokutowałam z tego, z tego mojego wygórowanego miejsca, w którym jestem i zgodziłam się z Bogiem, że jestem duchowym dzieckiem i potrzebuję pić mleczko i żyć w kościele. Tak naprawdę, tak jak wcześniej powiedziałam, Jezus jest drogą, ale weszłam na tą drogę dopiero kiedy się zgodziłam na to. Każdy etap ma swoje plusy. Jak to dziecko. Chce być duże, chce mieć duże odpowiedzialności, ale każdy zaczął od bycia dzieckiem. Ostatnio jechałam autobusem i zobaczyłam taki plakat. Dokładnie brzmiał: ty też byłeś kiedyś dzieckiem. I pomyślałam sobie o Jezusie. Jezus jak przyszedł na tą ziemię, to On nie przyszedł jako od razu dwudziestoletni facet, tylko przyszedł jako dziecko. I dał nam wzór od początku do końca, jak mamy działać i rozwijać się. Też nie przeskoczymy swojego rozwoju. Ja często chciałam coś przyspieszyć, albo często było, że spojrzałam na drugiego człowieka i zobaczyłam, że on jest wyżej i jakby chciałam do niego doskoczyć. A efekt był taki, że jeżeli chciałam się rozwijać, to prędzej czy później musiałam wrócić do miejsca, w którym realnie byłam. To, że ja się rozwijam, wpływa na rozwój Kościoła. Ja to załapałam, że jesteśmy Kościołem, ja jestem Kościołem, jest ja, rozwój jako Kościół, ale ja jestem też jednostką i to rozwój od tej jednostki wychodzi na Kościół. To jest bardzo ważne. Punkt drugi. Deklaracja serca z miejsca wolności. W swoim życiu spotkałam wspaniałe małżeństwo, pełnych wiary, Autorytetu i takich, na których mogłam patrzeć i wzrastać, ale zawiesiłam się na nich. To jest dobre, ale zawiesiłam się na ich wierze. Dopiero kiedy nadszedł taki czas, kiedy na pewnym pułapie byłam wolna, mogłam w stu procentach zadeklarować się co do tego kościoła i co do pastorstwa Artura i Agaty. Ta deklaracja wyryła się najpierw w moim sercu, a potem na moim ciele. Życie za życie. Nieodwrotnie, nieodwrotnie rzeczy się robi. Już teraz mogę powiedzieć, że z miejsca wolności, a nie strachu jestem w tym kościele i jestem uczniem Jezusa. To jest bardzo ważne dla mnie. Punkt trzeci. Powierzenie łamane przez przyjaźń i deklaracja miłości. Poświęcenie dla drugiego człowieka to ciężka orka, <laughs> ale przynosi owoc. Kiedy decydujesz się, że człowiek, stawiasz człowieka wyżej od siebie, dużo rzeczy we mnie się połamało. Ale wiem doskonale, że ten, kto w małych rzeczach jest wierny, będzie i w dużych. Dlatego jestem wierna w małych rzeczach. To jest dla mnie wspaniałe, że przestaję widzieć siebie, ale z miejsca prawdziwej wolności staję się niewolnikiem drugiego człowieka i mu służę. Dziś mogę powiedzieć, że prawdziwie rozumiem słowa, że aby iść w górę, trzeba zejść w dół. Poważnym problemem w moim życiu było wszeteczeństwo. Może to nie było aż tak bardzo widoczne, bo nie podchodziłam do was i nie, nie pragnęłam waszej aprobaty, ale w moim sercu byłam wszetecznicą. I chciałam, aby moje ruchy zauważyli wszyscy, aby wszyscy głaskali mnie po ramionach. A dziś robię rzeczy w ukryciu i mnie widzi Bóg i wiem o tym. I to mi nadaje wartość. Powiem o takim przykładzie, związanym też y, z przyjaźnią. Ja w świecie miałam y, takie coś, że jak już miałam przyjaciółkę, to od razu zakładałam, że ona mnie zrani, w ogóle nastawiałam się na najgorsze. A kiedy zaczęłam przyjaźnić się z Kasią, to nastawiłam się na najlepsze.
I kiedyś chciałabym, aby te właśnie rzeczy, których nikt nie widzi, widzieli wszyscy. A dziś nie muszą widzieć wszyscy. I taki przykład podam. Tego, jak się uczyłam też poświęcenia i miłości w drobnych rzeczach. Już nie pamiętam, Kasi chyba podobała się cukierniczka jakaś z Pepco. <laughs> Pracowałam w galerii dwanaście godzin. Po szóstej godzinie pracy miałam półgodzinną przerwę. Nogi mi odpadały. Głodna byłam, ale poleciałam minus drugie piętro po te, do Pepco po tą cukierniczkę. Stałam dwadzieścia pięć minut w kolejce. Wróciłam i zostało mi pięć minut przerwy. Ale ja, ja widziałam szczęście, bo ja widziałam jej uśmiechniętą minę na tą cukierniczkę. I wiem, że to jest miłość. Wiem, że gdybym nie wyszła z tego wszeteczeństwa, to chciałabym zrobić karierę w Królestwie Bożym. Nie chcę robić kariery. Ja po prostu jestem. Nie wybiegam w przód, ale jestem przekonana o tym, że to Duch Święty buduje mi scenę. Ostatnio przesłuchałam sobie takiego poselstwa Mateusza Łakomskiego o wzorach. Polecam wam bardzo, abyście przesłuchali, mega. I jesteśmy Kościołem i czerpiemy od siebie. Czerpiemy z wzorów, ale nigdy nie bądźmy ksero. I teraz ja na swoim przykładzie powiem, jak próbowałam, zapatrzyłam się na jakąś cechę i próbowałam być kserem, ale tak naprawdę to tylko z Duchem Świętym można osiągnąć balans. Kiedy poznałam Kasię, bardzo podobała mi się jej łagodność. A od wielu ludzi z kościoła słyszałam, że jestem ostra, mam nie taką minę jak trzeba, więc mówię sobie, okej, chcę być bardzo łagodna, bardzo łagodna jak Kasia. I mieliśmy takie spotkania, yy, uwolnić życie, Artur? Tak, nie? I Artur tam powiedział, że yy, porównajcie się proszę do jakiegoś zwierzęcia. No i ja powiedziałam, że ja jestem sarna, bo ja jestem taka łagodna, taka spokojna. No a Artur na mnie spojrzał, co? <laughs> Tak chciałam siebie sama zakłamać.
Też zrozumiałam to, że jeżeli chodzi o rozwój i ostrzenie swojego charakteru, to w wielu rzeczach będziemy samotni, bo ja na przykład nie potrzebuję przeżyć niektórych rzeczy jak Kasia i Kasia nie potrzebuje przeżyć niektórych rzeczy, których ja przeżywam. Cztery. Praca zespołowa. Michał ostatnio mówił o tym kazanie i mówił też, yy, oprócz tego, że we dwoje na przykład pokonamy więcej, to mówił, że jeżeli chodzi o pracę zespołową, to są też y, osobiste profity z tego tytułu. Ja chcę przy- powiedzieć, jakie ja miałam osobiste profity w związku z tym, że zdecydowałam się na pracę zespołową. Przyspieszyło to moje wyjście z odrzucenia. Wzięłam odpowiedzialność duchową, ćwiczyłam i szlifowałam swój charakter, naginałam swą duszę, zdobywałam doświadczenie. Efekt mojej duchowej pracy był większy. Przyjaźń, wierność, rozbroiłam się, nauczyłam się kochać realnie i być sługą, złagodniał mój sposób bycia, zobaczyłam, co to znaczy być zależnym. Pięć, ostatnie. <laughs> Wgląd w siebie. Zobaczyłam coś bardzo prostego. Jeśli w coś nie wierzę, to po prostu mówię, nie wierzę i buduję swoją wiarę. Raz dałam się złapać na takie coś, że zawiesiłam się bardzo mocno na pewnej iluzji i ogłaszałam wiarę nad iluzją. Niestety spadłam z hukiem i straciłam trochę czasu, ale dziś wiem, że jeżeli w coś nie wierzę, to po prostu mówię, Boże, nie wierzę Ci w tej kwestii, ale buduję swoją wiarę. Zrozumiałam, że to kończy się zawiedzeniem, bo prędzej czy później jesteś sfrustrowany na Boga i zawiedziony. I dwa, to zaczyna budować w tobie zniekształcony obraz Boga. No bo jak coś się nie dzieje, niby w to wierzysz, nie dzieje się, no to siłą rzeczy, tak? Zniekształca się obraz Boga. I tak jak wcześniej powiedziałam, jeśli nie mam wiary, to po prostu ją buduję. I pamiętam o tym, że Bóg jest dobry i Bóg jest zawsze po mojej stronie. Tak a propos nakładania rąk. Znowu podam swój przykład. Artur kiedyś powiedział, że jeżeli ktoś ma problem z kreatywnością, niech wyjdzie, ja położę na niego ręce. Ja wyszłam. A nie wiem w sumie po co, bo nie uwolniłam w to wiary. Trzeba mieć wgląd w siebie. Mamy naprawdę dużo narzędzi, ale czy wierzysz w to?
I już kończąc, trzy słowa, które jakby nie użyłam, ale były używane wielokrotnie w tym całym procesie, to pokuta, modlitwa i ogłaszanie słowa. Mogę powiedzieć, że dopiero od niedawna zrozumiałam, jak wielką moc ma ogłaszanie słowa. I to jest torpeda. I to wszystkie, te wszystkie właśnie rzeczy i jeszcze więcej, ale te są jakby te pięć największych, wpływają na mój szlif i kształtowanie charakteru. I ja dziękuję Ci, Artur, za te, ten cykl, który zacząłeś, te cechy, o których mówiłeś. Jeszcze mi trochę brakuje, <laughs> ale biorę to jako wyzwanie. Jestem mega podjarana tym. <laughs> To tyle z pierwszego. I drugie, chciałabym powiedzieć świadectwo odnośnie modlitwy, która była w niedzielę. Bardzo mocno to przeżyłam, modlitwę niedzielną, ponieważ Artur zaczął modlić się i ogłaszać rzeczy, o które ja y, zabiegałam w modlitwie od bardzo... Y, przez jakiś czas. Mam TikToka. A więc w niedzielę mieliśmy ewangelizację pod kościołem katolickim i na TikToka wrzuciłam sześćdziesiąt sekund z mojej ewangelizacji. I ktoś napisał komentarz. No, zielonoświątkowa. A ja, że lubię odpowiadać ludziom w formie wideo, pokazując swoją twarz, nagrałam się i powiedziałam, nie, nie jestem zielonoświątkowcem. Jestem narodzoną z Bożego Ducha dziewczyną i należę do proroczo-apostolskiego ruchu przebudzeniowego. I to zobaczyło piętnaście i pół tysiąca osób. To się tak rozniosło. Ktoś tam w ogóle odznaczył ten mój post i jakiś tam chyba objaśniacz jest na tym TikToku. <laughs> Co pan sądzi o tym? A on odpisał, nic dobrego. <laughs> Ale rozgłos jest. Wielu ludzi usłyszało piętnaście i pół tysiąca. Wiele komentarzy, wiele wiadomości prywatnych, wiele rozmów. I właśnie wierzę w takie rzeczy. Wierzę, że poszerzymy się, jeśli chodzi o media. Amen.